Pod prąd jedzie. O jezu! Rany boskie. Dobra. Dzisiaj będzie taki film w trybie jeszcze wakacyjnym, seryjnym. Bałagan po prostu. Zbieranie na przeróżnych sceny, które się do niczego nie kleiły. Zobaczymy, czy Wam się to spodoba. Napiszcie mi w komentarzach. A no, obiecuję, że w następnym filmie już wracam do. Standardowego trybu, oczywiście gnębienia jednych uciśnionych, 10 groszy uciśnionych kierowców 50, Ale pięć zależa na ulicy, o tutaj nie przepuści nie wiem czy z panią już mi się zdarzyło rozmawiać kiedyś Dzień dobry mogłaby pani stąd odjechać Tam jest zakaz zatrzymywania się Słucham? Ja jest jeszcze co pani do mnie mówi. No nie no proszę pani Yy, Mogę pani stąd odjechać? Halo! Tu jest zakaz zatrzymywania się! No, tam nie chce pani stoi. Co? Jajco Zobaczcie, jaka tu przykrość się stanęła. To tu takie, jakieś takie kloce postawił, okropne że miejsca parkingowe zabierają i patrzcie co teściowa zrobiła Tak mi powiedział pan, który się kręcił wokół tego auta bo ja się pytam kto to panu taki zrobił a on mówi, że to teściowa o jest tu ten pan, ale nie będę pokazywał o tu jeszcze teściowa nabroiła też mam teściową, wie pan ale ona już na szczęście nie wsiada za kółko, bo już sama stwierdziła, że strach jeździć. Yy, tak do youtuba Tablicę Do, do YouTube'a ja <grywka> to... yy, Tablice? A po co? Nie wolno usuwać tablic przy pana, za to jest więzienie od 1 października. To jeszcze nie, a nie już Od 1 października tak. więzienie. Naprawdę. Kościół sobie poszedł tutaj do sklepu nie? O nie będę tu pokazywał nazwy żeby nie reklamować a tu rodzina cała siedzi w aucie i zbrodek jest ciepełko bo chodzi Rama otwarta można jechać A jakby tak pani wyjrzała na zewnątrz no. i zobaczyła, że tu jest idealna temperatura dla człowieka, że nie trzeba klimatyzacji włączać i smrodzić. Naprawdę, jest 20 stopni, jest piękna no i... pogoda, a pani tu smrodzi. No i co? Może pani zgasić ten silnik i otworzyć okna? Nie można tak robić, to jest zabronione. Pierwsze słyszę. Jest tak, no pani nie jest kierującym, kierujący, więc może pani tego nie wie, ale jestem kierującym. No nie jest pani kierującą, jest pani pasażerującą. Postój powyżej minuty na włączonym silniku jest zabroniony w tym kraju. Za tym no mówię. jeszcze jakby tu było 40 stopni, tak? Wow. Nie, już teraz nic. No, A nie pani nie, nie fotografuje pani no jemu samochód mogę. Panią też, to mogę. Niech pani nie zamyka okna, bo będę musiał wybić i panią uwolnić. Super. Do super. No, widzenia. Chcę takich bohaterów. Super. Dobry. Dobry. Pan doskonale wie, że pani jecha pod prąd. Doskonale wiem, tylko dla rowerzystów. To jest super. Nie zbliżył się pan, to, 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 to dlaczego pan ma tutaj obtarcie i ten ma też oni, tutaj obtarcie? Proszę to pana, to... dokładnie było słychać, jak pan go przytarł. No. Ten samochód? Tak, ten samochód. Nawet tam ci państwo szli i słyszeli się. Do no, no dobra, pan no. ściera nie. Całe, niech pan zetrze. Całe, dobrze, zatrę całe. To proszę zetrzeć. Szybciutko. <laughs> no, bo pan zniszczył komuś samochód, no? No tak, no. No proszę pana, bo słuchaj, wgniece blachy. O, tu jest. Ta to jest, to, to blacha jest pokrzywiona. Tego pan nie zetrze już. Czemu ta pani cofa? <laughs> ponieważ ten pan wjechał pod prąd to jest kurde życie o drugi wjechał pod prąd po co na znaki patrzeć ej, ej to będzie ciekawe co tu się będzie działo ja tu zostaję pan się bardzo nie, nie w porządku zachowuje próbował mi pan zniszczyć samochód może pani powiedzieć konkretnie co próbowałem zrobić z tym samochodem tak proszę bardzo tak? próbował pan tutaj Co? nacisnąć na wydech tak? i zniszczyć w, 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 wylot wydechu. Nie proszę pani, wsadziłem tak. tu tylko buta tak pod tą rurę, próbując ją zatkać. To się od tego nie niszczy wydech. Niszczy się. M tak? Mógł pan mnie zatkać. To te spaliny jak się tu zatka to one lecą do środka? Do widzenia. Tak, to I to samo u mnie. Proszę pana. Tu u było to u... już. Tak, było, dobrze. Niech tak. pan się odsunie teraz. Hmm. Jak jest blacha ładnie wgnieciona, niech pan pokaże. No. no... proszę pana, tu jest wszystko zdarty lakier. No zdarty jest lakier, proszę pana. Zapłaci pan te 600 złotych. Stać pana. Po trzeci jedzie. Wszyscy tam jadą pod prąd. <gryzny> yy, to znaczy, proszę pana, stanął pan na trawie. Nie można. Nie można tu wjeżdżać, to jest trawnik. Na, a tu, a na trawnik nie, pan nie jecha. Na trawnik nie można, a tam można... Nie pan można. Tu też nie można. A czy jest tu samochód? A ja nie jest, ja mam jeździć? A, a jak wyjechać? Co? To nie mój. A ty kim jest? Ja? Galeński Wojtek A ty? Ja już. Ty? Ju. A, miło on A tu macie święto trzech króli też? Tak. Tak? To samo? Nie, nie Co ma. chrześcijanie? Nie, tak nie ma. Był na piątek On tak już tu stoi? Nie, no? w No? Możliwe, no. Ja tu na autobusach jeżdżę. Aha. Potrzebuje pan pomocy? Potrzebuje pan pomocy? Pan już nagrywa to pan też nagra to, czekam za lawetą. Rozwali mi się samochód. Nie 20 metrów od najbliższej jezdni. Nie odpalę go przepana Ale jak pan skarby. tu dojechał? Tędy wjechałem tu, bo mi się rozwalił samochód, stanął mi centralnie... Ale zaraz, stanął panu tam centralnie, a, a tu pan... Pana, z, z ślizgiem takim wjechałem tylko. Pan, ślizgiem pan wjechał 20 pana, metrów pana, na chodnik. Proszę pana, samochód już tylko tak mi ledwo chodził, i wjechał mi czekam za lawetą. Może pan w Ale to może by pan aż tam, może pan dał rady tam, aż dojechać do drugiego końca tego chodnika? Nie, pan nie ślizgiem. dał rady, on stanął, samochód całkowicie ale... renował się, się. Dziwię, że przejechał pan 30 metrów po chodniku. nie wiem. A nie mógł pan tam od razu bliżej? Nie mam tam tam pan, tylko przed nami, tylko nie dałem rady, żeby tam panu podpchnął. Ślizgi! Jak pan po to możemy podchodzić razem. Nie, no bez sensu tam go pchać, bo się na Mahama to jest bez sensu, bo tylko lawetą będzie jechał. Ale gdzie go będziemy pchać? Na parking gdzieś tam, no sam nie mam rady. Ociekam na lawetą, jedzie na lawetą. ten parking pan nie wierza, bo tu jest oszlabanowane. Nie, nie, nie róbuj mu się Ja mu nic nie z żadnej krzywdy, ja tylko na Facebooka widzę zdjęcie. Proszę bardzo, my zmieniali rzucę Pana też nie będzie Nie, proszę bardzo, proszę nie rzucę mnie Pana nie będzie, spokojnie Dziękuję Pan tylko będzie na filmie, bo tu kręcę film też Tak? No, no. <laughs> Dlaczego na filmie Jakąś awarię Pan ma? Awarię pan ma jakąś? Może coś pomóc? Nie, no. no, to Dobrze. Teraz coś będzie dla osób, które lubią patrzeć jak prowadzę autobus, czyli na przykład dla mnie, ale też będzie dla osób, które lubią yy, wytknąć mi różne błędy. Ja na przykład znalazłem trzy: prowadzenie autobusu jedną ręką, ruszanie z dwójki, no i najważniejsze, najgorsze, nie zatrzymałem się na znaku stop. pani w tej Alfie rozmawia, to jest rozmowa przez telefon na tak zwaną pizzę, ja to nazywam. Ona naparcie trzyma ten telefon tak jakby żarła pizzę i myśli, że teraz już tak może jechać z tym telefonem. To pan tu mieszka? Nie, ja do szpitala. To jest szpital? Pana do szpitala zawieźć? Tutaj? No mówi, że nie ma dojazdu. Tam? Tam nie ma żadnego szpitala. Ale mówi, nie ma żadnego szpitala. Tak. Jaki szpital? No To, szpital, to Gdzie tu jest to hospicjum? No, Borowiecka 2. Ja też pierwsze słyszę, ale to, to może... No ale go... to nie jest na skrzyżowaniu Bor Borowieckiej i Beethovena chyba. Nie. nie, ma żadnego budynku uwaga <śpiewanie> <śpiewanie> zaraz panu poszukam gdzie jest ta Bobrowiecka ale chyba? to jest tam dziewięć proszę pana Bobrowiecka dziewięć? tak no bo tam jest techniczny medyczny i coś tam. Zasiada. No. <grywa> i pan? pan? szedł 2 km. Teraz pan delikatnie cofnie, żeby żadnego piszego nie przejechać. <grywa> I wszystko dobrze poszło, mam nadzieję. Muzyka